Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Tak naprawdę już ostatni miesiąc tego roku. Moi drodzy, horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Link do portalu Tip and Donation oraz do mojego maila znajdziecie w opisie tego filmu. Również mam taką informację dla Was, moi drodzy, że można już zamawiać indywidualne horoskopy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w formie indywidualnego filmu na YouTube. Także jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany takim horoskopem w formie indywidualnego filmu z opisem dwunastu miesięcy, to serdecznie zapraszam. Teraz, żeby już nie przedłużać, myślę, że przejdziemy do horoskopu. Jeszcze tylko wspomnę, osoby nowe, które pierwszy raz są na moim kanale, witam Was bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyście byli ze wszystkim na bieżąco. Już przechodzimy do horoskopu. Karty mam potasowane. Zobaczmy, cóż dla ryb na grudzień dwa tysiące dwudziesty. Praca i finanse dla ryb, uczucia dla ryb i zdrowie dla ryb. Na koniec horoskopu wyciągniemy sobie, moi drodzy, przesłanie z kart anielskich, także oglądajcie film do końca. Praca i finanse dla ryb na grudzień dwa tysiące dwudziesty. Dużo będzie się działo, drogie ryby. Bardzo dużo propozycji, bardzo dużo możliwości, bardzo duża chęć działania z waszej strony. Rozdzielmy to sobie na osoby szukające pracy oraz pracujące. Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy, to mam pokazane, że masz szansę szybko w grudniu znaleźć pracę. Przyjdzie do ciebie tak naprawdę już z początkiem grudnia nowa oferta, nowa propozycja. Wszystko będzie działo się bardzo szybko. Praca może być związana z jakimś wyjazdem. Natomiast tarot odradza wam to. Dokładnie czytajcie umowy, dowiedzcie się wszystkiego, dlatego że mam pokazane, że ktoś może chcieć was oszukać. Z jednej strony oferta pracy będzie wydawała się wam bardzo ciekawa, interesująca, również finanse, które będziecie mogli otrzymać za tą pracę. Będą wydawały się dla Was bardzo atrakcyjne. Niemniej jednak mam pokazane, abyście uważali w tym miesiącu na wszelkiego rodzaju oferty, ponieważ ym, coś będzie tam nie tak. Albo ktoś będzie Was próbował naciągnąć, albo oszukać, albo zaproponować Wam pracę na czarno, z której nie będziecie zadowoleni. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, ryby pracujące i grudzień, mam pokazane, że dużo będzie działo się w tym miesiącu. Mam wrażenie, że jakieś młode osoby, czy jakaś młoda osoba przyjdzie do waszej pracy na zasadzie tego, że nowy współpracownik i to jest pokazane jako osoba młoda. Mam też pokazaną troszkę nerwową atmosferę. Być może będzie w waszej pracy w grudniu napięta atmosfera, ciężka atmosfera i nie będziecie z tym się zbyt dobrze czuli. Również zwróćcie uwagę w pracy na relacje międzyludzkie, gdyż mam pokazane, że ktoś może chcieć pod wami kopać dołki, czy też podkładać wam kłody pod nogi. Jeżeli chodzi o finanse dla ryb na grudzień, to mam tutaj pokazane stosunkowo dobre finanse, natomiast uważajcie na wydatki, gdyż możecie w tym miesiącu wyjątkowo dużo pieniędzy wydać w porównaniu do innych miesięcy. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, to teraz zobaczmy uczucia. Cóż w uczuciach dla ryb? Uczucia sobie rozdzielimy na singli i na osoby w związkach. Jeżeli chodzi o singli, moi drodzy, czy w grudniu znajdziecie miłość? Nie do końca. W grudniu dostaniecie propozycję, propozycję romansu. Jakaś osoba, która będzie wami bardzo zainteresowana, wręcz można powiedzieć nawet zafascynowana wami, będzie składała wam jakieś troszkę niemoralne propozycje. Czy wy się na to zgodzicie, czy nie, będzie to zależało tylko i wyłącznie od was. Jedynie tarot pokazuje, że będziecie mieli tutaj ciężki orzech, do, twardy orzech do zgryzienia, dlatego że z jednej strony nie będzie interesował was taki układ typowo romansowy, a z drugiej strony ta osoba będzie wam się tak bardzo podobała i tak energetycznie będzie was przyciągała, że będziecie mieć takie chwile, że tak powiem, zapomnienia i będziecie się intensywnie zastanawiać, czy wejść w tą relację, czy jednak nie wchodzić, chociaż będziecie świadomi tego, że <clears throat> Że wiecie, na co się piszecie, że ta osoba nie chce związku, ta osoba będzie chciała romansu. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, mam pokazane, że będziecie się troszkę docierać. Bardzo silnie widzę tutaj takie docieranie się. Jedna strona będzie chciała to, druga strona będzie chciała tamto i bardzo ciężko będzie wam dojść do tak zwanego kompromisu. Mam też wrażenie, że wasz partner, wasza partnerka w tym miesiącu może być wyjątkowo na was poblokowana i to wam się nie będzie bardzo podobało. Będziecie stać z boku, przyglądać się jej zachowaniu i nie będziecie tak naprawdę wiedzieli, co się z nią dzieje. Co niektóre osoby nie będą w tym miesiącu potrafiły w ogóle rozpoznać swojego partnera poprzez jego zachowanie. Może zachowywać się w tym miesiącu wyjątkowo dziwnie. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy teraz na, na zdrowie, tak? Karty na zdrowie. Przede wszystkim powiem tak. Zdrowie pokazuje mi się dobre. As buław mówi o dobrym zdrowiu, o regeneracji. Będziecie mieli jakieś takie drobne, mm, drobne dolegliwości. Co niektóre ryby będą miały takie stany depresyjne, takie stany melancholijne. Będziecie na coś wyczekiwały, ale to nie będzie jeszcze w grudniu do was przychodziło, przez co będziecie takie troszkę rozkapryszone emocjonalnie i to będzie bardzo wpływało na wasz, na wasz nastrój. Co jeszcze tutaj widzę? Zwróćcie uwagę na kolana. Kolana mi się tutaj intensywnie pokazują. Oraz to, aby nawodnić organizm. Być może potrzebujecie w tym miesiącu zażywać więcej płynów, więcej wody pić. Dobrze, moi drodzy. Teraz zobaczmy, co aniołki chcą powiedzieć dla zodiakalnych ryb na grudzień. Jaka jest rada już ostatnia w tym roku dla zodiakalnych ryb? Ryby i grudzień dwa tysiące dwudziesty. I już czytamy. <clears throat> Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Moi drodzy, wraz z końcem roku energia wszechświata, wasi opiekunowie duchowi radzą wam to, abyście coś zmienili w swoim życiu. Nie trzymajcie się kurczowo jakichś schematów, tylko słuchajcie się głosu swojego serca, słuchajcie się tego, co mówi wasz rozum i żyjcie tak, aby to wam było dobrze.
oraz poprzez swoje działania nie krzywdźcie ludzi w waszym otoczeniu. Ślicznie dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z was, ym, jeżeli ktoś z was potrzebuje pomocy indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Oraz przy okazji, z racji tego, że mamy grudzień, moi drodzy, wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Życzę wam, aby się spełniły wasze wszystkie marzenia. Pozdrawiam.